Zamieszki, do jakich doszło w stolicy podczas Marszu Niepodległości, po raz kolejny położyły się cieniem na obchodach Dnia Niepodległości. Na szczęście Legionowo należało do tej większości polskich miast, gdzie jedenastego listopada obchodzono godnie, zgodnie i licznie. Z roku na rok bowiem coraz więcej legionowian chce uczestniczyć w miejskich obchodach odzyskania przez Polskę niepodległości.
Jesteśmy bardzo zadowoleni i staramy się o tym szeroko informować, żeby mieszkańcy wiedzieli, że mogą tutaj przyjść. Myślę, że głównie dla nich te obchody staram się, by były uroczyste.
Bo trzeba pamiętać również o tym, że Legionowo miało swój wkład w odzyskanie przez Polskę niepodległości. W dniach od jedenastego do czternastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku doszło tu do ciężkich walk żołnierzy Polskiej Organizacji Wojskowej z wojskami niemieckimi, które zakończyły się zdobyciem garnizonu. To między innymi poległych w tej potyczce wspominano w uroczystym apelu poległych, który prowadzili żołnierze z Centrum Szkolenia Łączności i Informatyki w Zegrzu.
Niepodległego Państwa Polskiego. Stajemy dziś do apelu przy pomniku Polski Walczącej, aby uczcić wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. W dniu jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku odrodziła się wolna Polska.
Na pamiątkę tych, którzy o nią walczyli i za nią ginęli, pod pomnikiem Polski Walczącej spoczęły wiązanki kwiatów.
Prezydentem miasta Legionowo i przewodniczącym Rady Miasta Legionowo.
Złożyli je przedstawiciele władz miasta, powiatu, środowisk kombatanckich, policji, straży pożarnej, miejskich instytucji oraz legionowskich szkół. Po zakończeniu uroczystości na rondzie Armii Krajowej ich uczestnicy przemaszerowali do kościoła garnizonowego, gdzie odprawiono mszę za ojczyznę. Oficjalnym uroczystościom jak co roku towarzyszył zorganizowany w ratuszu piknik rodzinny. Wszystko w myśl zasady, że radosne święta obchodzimy radośnie.
W kolejnych latach temu piknikowi nadawaliśmy różny wymiar. Był poświęcony godle, był poświęcony fladze, hymnowi. W tym roku troszkę bardziej jeszcze na luzie, bo poświęcony będzie polskiej kuchni.
A konkretnie przyrządzanej na różne sposoby gęsinie.
Jak wiadomo, na Świętego Marcina najlepsza gęsina, zatem i my w ten sposób chcieliśmy uczcić ten wyjątkowy dzień. Zaprosiliśmy restauratorów z terenu naszego powiatu, ale nie tylko. Bardzo licznie odpowiedzieli na nasze zaproszenie. Zatem dzisiaj mieszkańcy Legionowa mają możliwość spróbowania wszelakich potraw związanych właśnie z gęsiami.
Ale nie samą gęsią piknik stał. Była zabawa przy muzyce biesiadnej, ognisko, gry i konkursy oraz stragany, na których można było kupić potrawy regionalne i rękodzieło. Tego dnia swój finał miała także przeniesiona z soboty akcja Dzikie Poruszenie.